Witamy Państwa dziś z wyjątkowo szerokim uśmiechem na pomeczowej konferencji prasowej. Ze mną trener pierwszego zespołu Legii Warszawa, Henning Berg. Firstly, coach, your opinion.
When you play uh, so many matches throughout the season, and we are in the middle of a very, very tough period with uh, many matches in short time, you're not gonna play perfect football all the time. Today, we didn't play to our best level. If we had done, we would have scored two or three goals in the first half. But we were solid. We had the focus, we had the discipline, we had the patience, and most importantly, we had enough quality to win the match. The second goal we score is super goal. Orlando's run and pass and Andre's touch and finish is top quality. So we had enough with Marek's header from the corner as well. We had enough to win the match, even though we were not at the best level. And you have football matches like that. There will no football player who will go through a long season as we do and uh, play have matches where you don't play super football. So um, I'm very happy for the players, for the staff, to achieve a goal, to go through to the Europa League playoff rounds is, is fantastic for this club. That is what we need. And it was not easy because Metalist has European experience and some very, very good players. Trabzonspor has a budget that is three times or four times or five times or ten times ours. And Lokeren is uh, one of the, the better teams, not because they have these super, super players, but as a team, they're, they're a good team. And for us to, to win these matches is very, very good.
Trener powiedział, że jeżeli gra się taką ilość spotkań, jak my obecnie, jesteśmy przecież w środku bardzo ciężkiego okresu, to nie można grać świetnego, perfekcyjnego futbolu przez cały czas. Dziś może nie był to nasz najlepszy mecz, nie zagraliśmy na miarę swoich możliwości, bo gdyby tak było, już w pierwszej połowie moglibyśmy zdobyć dwie lub trzy bramki. Natomiast pokazaliśmy odpowiednią postawę, byliśmy solidni, zachowaliśmy spokój i co najważniejsze, mieliśmy wystarczającą jakość, pokazaliśmy wystarczającą, wystarczającą jakość, by ten mecz wygrać. Trener tutaj wyróżnił drugą bramkę, przyznał, że to była naprawdę przepiękna bramka po świetnej akcji Orlando i wykończeniu Ondreja Dudy. Trener również wyróżnił pierwszą bramkę strzeloną głową przez Marka Saganowskiego. Powiedział, że lubi się oglądać właśnie takie mecze, które dostarczają tyle emocji. Trener jest bardzo zadowolony z postawy swoich zawodników, z postawy całego sztabu, ponieważ potrafiliśmy osiągnąć założony na początku sezonu cel. Awansowaliśmy do kolejnej rundy Ligi Europy. Nie było to takie proste, bo drużyny, z którymi graliśmy, były naprawdę bardzo dobre. Metalist ma wielkie doświadczenie, jeżeli chodzi o europejskie puchary. Trabzonspor ma kilka razy większy budżet od nas, więc może sobie pozwolić na dużo więcej. Lokeren jest to zespół, który naprawdę gra jako jedna drużyna, gra zespołowo i dla nas wygrywać takie mecze to naprawdę świetna sprawa. Czy są jeszcze jakieś pytania? Mhm.
Если можно, вопрос на русском языке, да?
There will be... Mm-hmm.
Мне показалось, что вы не ожидали такой агрессии от «Металлиста», и «Металлист», мне показалось, вас удивил, и э, похоже, что вы счастливы этой победе, потому что «Металлист» заслуживал большего в этой игре. Мне так показалось.
Nie.
Нет?
<laughs>
Pytanie Gazeta Ukraina Centr. Wyda, wydało, z Kirwogradu. Wydało mi się, że dzisiaj Metalist zaskoczył pana drużynę. Czy zadziwiliśmy czymś pana i czy rzeczywiście jesteście szczęśliwi, bo dzisiaj wynik mógł być zupełnie inny?
Did Metalist surprise our team today? And they think that they deserve to win?
I don't think they surprised us. I think uh, if everybody who only looks at the results will think that yes, we have nine points, they have zero, I think we can win easily. But we know it's not like that. We know um, the last game was, was played in the neutral ground, so no home advantage for Metalist last time. And it was an even game. We actually played a little bit better last time than we did today. And Metalist changed their wide players and had a little bit more running capacity and a more solid team today, with uh, Yaya playing up front and Xavier as number ten, and the wide players they had, so they were a little bit more solid. But uh, at the same time, if we played to our best level, we should have scored more in the first half. Second half was, uh, the game was more closer. But uh, we have a lot of respect for the players. They are good players and a lot of European experience.
And, uh, we are very, very happy to win. And one of the reasons we didn't play better was also because Metalist were clever in their tactics, how they played against us. And the pitch was, uh, not clever. <laughs> and, um, and I, I think Metalist maybe can play better as well. But, uh, it was two teams who were not cancelling each other out, but it was a close European game.
Trener powiedział, że nie sądzi, żeby zespół Metalista go zaskoczył. Może kiedy popatrzyło się wcześniej na liczbę punktów, my mamy tych punkt, mieliśmy tych punktów dziewięć, drużyna przeciwna zero. Można było pomyśleć, że ta wygrana naprawdę przyjdzie um, nam łatwo. Um, I biorąc pod uwagę ostatni mecz, graliśmy na neutralnym terenie, więc może zespołowi z um, zespołowi Metalista brakowało tej przewagi grania um, u siebie, natomiast była to naprawdę wyrównane, był to naprawdę wyrównany mecz. My byliśmy, zaprezentowaliśmy się wtedy trochę lepiej, natomiast teraz drużyna Metalista była o wiele bardziej solidna, między innymi Jaja, który grał tutaj w ataku, oraz Xavier na pozycji dziesięć. Natomiast pokazaliśmy na pewno dużo respektu dla tego rywala, który rzeczywiście dzisiaj grał dużo bardziej inteligentnie i patrząc z perspektywy tego meczu, to była wyrównana europejska, wyrównany europejski mecz na europejskim poziomie. Mhm.
Radio Warszawa. Chciałem zapytać o trzy rzeczy. Po pierwsze, komu dedykuje trener ten, ten awans do kolejnej rundy? Po drugie, czy między sześćdziesiątą a osiemdziesiątą minutą tego meczu...
Może najpierw pierwsze pytanie, potem kolejne, dobrze?
Okej, w porządku.
Who will you dedicate this game?
Dedicate?
Hmm?
Oh, all the players and uh, the staff and everybody who works at Legia, from the those who cleans the, the kit and for those who work hard every day with Legia, for Legia to be the best can be. We have many people involved at this club. There are so many people in the administration, in the rest of the club, the owners, uh, the, the leaders of the club as well, who do a lot of hard work for Legia to be the best they can be. From the owner, Dariusz, the president, and, and uh, the administration, everybody all the way down through to those who, uh, who do a really good job every day. They are all happy now. And uh, because when they put so much effort in every day, it's, it's nice for them to see that we are getting results. So, of course, the players and the staff, but also everybody else who, who work every day to, to make Legia the best they could be.
Trener odpowiedział, że chciałby ten mecz zadedykować wszystkim zawodnikom, całemu sztabowi, wszystkim pracownikom tego klubu, począwszy od tych, którzy zajmują się praniem strojów, po ludzi z administracji. Pracuje w Legii oczywiście bardzo wiele osób, są, przedsta- są właściciele, są przedstawiciele. Jest to naprawdę ciężka praca. Wszyscy każdego dnia dają z siebie naprawdę bardzo dużo i jeżeli zostawi się tyle wysiłku, to naprawdę miło się ogląda potem takie sukcesy.
Nie wiem, czy mieli Państwo, czy trener miał podobne wrażenie między sześćdziesiątą a osiemdziesiątą mniej więcej minutą. Wszystko wyglądało, że owszem, może być dwa jeden, ale raczej dla Metalista i dopiero Mazurek Dąbrowskiego zdmuchnął tą piłkę z naszej połowy. Czy no, czuł wtedy, że nóż na gardle w kontekście tych możliwej bramki? I dru- drugie pytanie jeszcze dorzucę, czy przebąkują piłkarze w szatni już coś o finale w Warszawie?
The first question was about the situation between sixty and eighty minutes, because it was close for Metalist to score the second goal.
Yes.
And the second question was about if our players think about the final in, in the Warsaw.
Yes, I hope they think about the final um, in, in Warsaw. It's, uh, it's a, it's a nice, uh, nice uh, thought, uh, but uh, it's not realistic yet. And looking at how we play today, we need to improve. But I know we can play better than we did today. So this is a learning experience for these players. Now they know that even if they're not hundred percent, they can still win matches. That is good to know, uh, in Europe. With what happened between the sixtieth and eightieth, um, that is football. I don't think uh, Metalist had too many chances, but at the same time in that period we, we lost a little bit of the, the grip of the game and we're not able to play. Uh, didn't, and that's why we also wanted to make a few changes with, uh, with Orlando coming on and, and with also with Kosa. So uh, Kui did well, but uh, he got a little bit tired, and Marek as well, you know, he was fresh and scoring a goal, and but also he got a little bit tired. They played a lot in the last few weeks and months, and one thing is the physical, another thing is the, the, the mental, uh, not uh, to, to, to be able to, to have your mental strength to be top, top level every day, every week, twice a week. Even if you don't play ninety minutes, you are on the bench, or you play thirty minutes, you play forty-five minutes, you have to be hundred percent sharp. Uh, it's like it's like um, a World Cup final every <laughs> time we play for footballers. You think about Olympic champions. They work four years to, to participate in Olympics. So they, they work, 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 and then they get to the Olympic final and then they're like this. We have an Olympic final every week, twice a week. That is how we feel. And of course, that uh, mental pressure uh, is, is there, but at the same time, it's something we, we like and we enjoy, so it's easier to, to work with it. But it's this time of the year, this time of the season, we, there will be some games like this. And uh, I'm just happy we are able to be solid and win these matches. And then we know we can play better. We know we have players who can come back, who are out of this team as well, who can also make a difference for us. So, so we are happy with the, with the way things are going at now. And we really, really want to win on Sunday against Pogoń, because if we do that, this, uh, this break from the last international has been perfect. Um, so that is the goal now.
Trener, jeżeli chodzi o drugie pytanie, to trener powiedział, że hmm, oczywiście ma nadzieję, że zawodnicy myślą cały czas e, o tym finale. Biorąc pod uwagę to, jak dzisiaj zagraliśmy, no to musimy jeszcze wiele rzeczy poprawić i cały czas się rozwijać. Natomiast jeśli chodzi o pierwsze pytanie, o sytuację między sześćdziesiątą a osiemdziesiątą minutą, to trener przyznał, że takie, takie są uroki piłki nożnej. Natomiast trener powiedział, że nie wie, czy aż tyle sytuacji udało się wypracować Metalistowi, żeby przesądzić o wyniku gry. My rzeczywiście trochę wybiliśmy się z tego rytmu, dlatego między innymi zdecydowaliśmy się na zmiany. Wszedł Orlando, wszedł Kuba Kosecki. Kuba oczywiście zaprezentował się bardzo dobrze, ale był już trochę zmęczony. Marek Saganowski również zdobył bramkę i też było widać to jego zmęczenie. Jedną sprawą jest to zmęczenie fizyczne, a drugą jest to zmęczenie mentalne, ponieważ my staramy się grać każdy mecz, jakby to był finał Mistrzostw Świata. Można tę sytuację porównać do tego, jak przygotowują się olimpijczycy, kiedy przez cztery lata trenują, by zakończyć te przygotowania właśnie udziałem w Igrzyskach Olimpijskich. Natomiast my takie Igrzyska Olimpijskie mamy tak naprawdę raz, a teraz dwa razy w tygodniu. Ta presja mentalna naprawdę cały czas jest, a z drugiej strony to jest powód, dla którego tak naprawdę to robimy. W tym okresie trzeba przyznać, że będą takie mecze jak dzisiaj, ale na, trzeba się cieszyć, że te mecze wygrywamy. Naszym celem na ten moment jest oczywiście wygrana z Pogonią, żeby przed tą przerwą na zgrupowanie reprezentacji zakończyć ten okres naprawdę świetnie.
Radio R M. Panie trenerze, mam tylko jedno pytanie. Legia po czterech kolejkach już awansowała do fazy pucharowej Ligi Europejskiej. W związku z tym, czy w tych dwóch pozostałych spotkaniach fazy grupowej zdecyduje się pan na nagranie takim już eksperymentalnym składem, jak chociażby w ostatnim meczu ligowym z Ruchem, czy jednak tutaj będzie walka o pełną pulę, chociażby w tym najbliższym meczu z Lokeren, aby, aby awansować z fazy grupowej z pierwszego miejsca i co za tym idzie, aby być rozstawionym, aby być rozstawionym już w losowaniu.
So now we have twelve points and we know we will go through.
Mm. Mm.
So are we going to change the squad, like for example last time in Polish Premier League, or do you want to have the first place in?
Mm. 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 Uh, we would like to, to win the group if we can. It's a little bit better seeding. But of course, um, we would like to win the, the Polish league. The Polish league is always the most important thing for us. Uh, that is number one. So, uh, we have the Polish Cup we want to win. And we want to go as far as we can in the Europa League. And then you have to find the balance. But we'll have to see how players are and who's ready and who's not around the next time we will play this, uh, these games. Uh, these games for, for this team to develop, for these players to improve. Of course, the, the matches they get in Europa League against Lokeren and Trabzonspor is a high level. And, uh, for them to develop, they, they would be better to play in the, these games, uh, than play in normal extra class games. But we want to win the league and we want to go through. We want, so we'll see if we can win top the group and still win the, the league matches at the same time. That would be perfect, and that will be the goal. But exactly priorities we'll have to see a little bit. Not like we're not gonna play with a completely different team in Europe, because if we dream about Warsaw, a European <laughs> League final, then we won't need to improve how we play in Europe as well. You know, so that is good match experience and learning. At the same time, we need more points to be number one. Uh, but we need to win our league matches as well, because there are teams who are very close and who are doing everything they can, and we need to make sure we, we are in the best possible position in the league as well.
Mm, trener powiedział, że oczywiście chcemy wygrać i chcemy zakończyć rozgrywki na pierwszym, fazę grupową na pierwszym miejscu, ale przede wszystkim chcemy wygrać Ekstraklasę i teraz jest to nasz cel numer jeden. Najważniejsze, żeby zachować te odpowiednie proporcje. Jeżeli chodzi o zmianę składu, no to przekonamy się, kto będzie gotowy do gry następnym razem. Te mecze dla tych dla zawodników jest to już naprawdę ten wysoki poziom i jest to świetna okazja, by rozwijać się. Lepiej jest dla nich rozgrywać takie spotkania niż mecze Ekstraklasy. Natomiast oczywiście perfekcyjnie i jest to nasz cel. Byłoby świetnie, gdybyśmy zajęli pierwsze miejsce i również wygrali spotkanie w lidze, ale priorytetem jest Ekstraklasa.
Jeśli już tutaj wspominamy o tych marzeniach, o finale Ligi Europy w Warszawie, no to musimy dać z siebie wszystko. Mm, nie zapominajmy o tej lidze, bo są drużyny, które są bardzo blisko i cały czas depczą nam po piętach. Last question maybe, okay?
Какие дальнейшие задачи вы ставите перед собой? И, черт возьми, не хотите ли вы выиграть Лигу Европы?
Jakie zadania przed zespołem w przyszłości i czy Legia Warszawa zamierza wygrać Ligę Europy?
What is it?
It was the answer before. Are we, are we going to win the Europa League? And what are our goals in the future?
It's not realistic for us to win the Europa League, but it would be uh, fantastic to try. And uh, in a game of football, anything can happen. Anything. So that is our where we stand. And uh, no matter who we will play in the next round, in after Christmas, we will believe that it's possible for us to go through. So uh, I've been in football for long enough. I know big teams can lose to, to smaller teams, and smaller teams can, of course, lose to <laughs> bigger teams. That's normal. But uh, <laughs> but uh, that is football. Uh, we, we are now still in the hat. We have a chance, and as long as we have a chance, we will do everything we can to, to grab it. It's, um, it's a good competition to be in, and uh, we have everything to play for. And I'm so happy that we can have European Europa League games after Christmas and plan for, for January and for the second half of the season, knowing we will play Europa League football. That is uh, super. And I hope that we can get further than the next round. Just, uh, but it's easier if we win the group, but still we will meet tough, tough matches or tough games or tough teams. But uh, that is what you do here. It will be fantastic. I've seen uh, not uh, I've seen team who who done so much better than they normally should do in Europe. So of course it's possible.
Mm, trener powiedział, że w piłce nożnej tak naprawdę wszystko jest możliwe i może jest to trochę mało realistyczne, ale fantastycznie byłoby spróbować. Mm. Trener powiedział, że już jest naprawdę długo w, długo w świecie piłki nożnej i widział, jak małe zespoły pokonywały duże, duże zespoły pokonywały małe. My na pewno jesteśmy cały czas w grze, mamy wszystko, by osiągnąć, by spełnić te marzenia. Trener zdaje sobie sprawę, że w kolejnej rundzie na pewno napotkamy na y, trudne zespoły, czekają nas y, trudne mecze, natomiast na pewno byłoby fantastycznie, gdyby się udało. Nasze stanowisko jest takie, że nieważne przeciwko komu y, przyjdzie nam grać, cieszymy się i, i, i zrobimy wszystko, żeby spróbować. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.